Siemanko wszystkim, z tej strony Flash. Dzisiaj wam pokażę, jak będę grał Battlefield Bad Company 2 Multiplayer. Więc tak, mamy na początek do wyboru cztery klasy. Zwiadowca, medyk, mechanik i szturmowiec. Ale w tym odcinku nie będę wam pokazywał, jak opisuję klasy, tylko zagramy sobie zwiadowcą. To zaczynajmy. Jak widzicie, już jednego trafiłem. Mam nick Flash147. Oj, widać mnie bije, już ktoś atakuje. Aj, zabili mnie. Gram na serwerze g4g.pl, dam link w opisie i IP. Moim zdaniem serwer jest fajny, nie można powiedzieć polski. Ktoś tam już. Mam też na innej postaci mam 28 chyba. Tam mam prawie wszystko blokowane oprócz medyka. Widzicie, nie jestem jakimś profesjonalistą. Filmiki będą tak stawiane co tydzień, mam nadzieję, będę miał czas. My tutaj zacznijmy może grać trochę. Zrobię osobny filmik o kurde, myślę, że nie zapomniałem. Zrobię osobny filmik o opisie postaci. Znaczy, no, klas, czyli medyk, zwiadowca, mechanik, szturmowiec. Jak widać tutaj ładne poziomy są. Zrobiłem nową postać, ponieważ chciałbym wam pokazać, jak wbijam. Jak wbijam wszystkie rzeczy, ponieważ jak wejdę tam tak na jakiegoś... Kurde, nie widzę go. Aj. Tam widzę, idzie. Oj, moździerz? No chyba ktoś był. No właśnie.
Już. Schował się. Aj! Krzaki. Filmik postaram się wrzucić już dzisiaj, ponieważ mam trochę czasu. Aj, nie trafiłem go, a tutaj widzę, że ktoś we mnie strzelał. Lecz uciekł. Aj! RKMA. Może dołączę do drużyny Charlie. O, widać, jestem tutaj na B. Jak mówiłem, zaczynam od początku, więc nie jestem jakimś specjalistą. Ja i postaram się jeszcze kupić dodatek Wietnam. O, widzicie, tam jest snajper schowany, trzeba go oznaczyć też. O, snajper leży. O, widzicie, ale to ma ładne miejsce teraz. A i ściągnął mi go. Co patrzę, czy czasami kogoś nie ma. Aj, od boku nie wzięli. No. Gdzie? Tam był. Aj, widziałem go, ale mnie nie zabił. No, jak widzicie, nie jestem za dobry w Battlefieldzie. Planuję też kupić Battlefield trójkę. Lecz to w swoim czasie, ponieważ kasy nie mam na niego. A widzicie, już mnie tutaj ktoś teraz granaty rzucało. A, jest A z G3. Polecam zwiadowcę, mechanika i szumowego. Medykiem nie powiem, źle mi się nie gra tak, ale Widzicie, udało mi się gościa zarąbać. O, już chyba ktoś we mnie strzelał, nie z moich. Nic nie widzę. O, i twój zespół przegrał. Tak. Niestety już muszę kończyć, bo wyjeżdżam, to tak. Na razie wszystkim zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapek w górę, jak i w dół. I napiszcie mi w komentarzach, czy dobrze dźwięk był. Dobra, na razie.